No i witam was wszystkich bardzo serdecznie. Dziś pokażę wam drugiego glitcha, który, jak już mówiłem, znajduje się w Campus City. W Boulder City nie jestem pewien, czy znajduje się, że tak powiem, pewien budynek, który ja tylko wchodziłem wcześniej sobie. Chyba tędy wejdźmy najwyżej. Się przejdę. I tak, nie wiem, czy on się znajduje również w Boulder City, taki budynek, jaki później wam pokażę. Ale jeśli się znajduje, to znaczy, że glitch tam też działa. Jedną rzecz chcę powiedzieć. Dzisiaj przeczytałem patch, który ma jutro wyjść. Jutro, z tego co było napisane, czyli 12.02. I były napisane, jakie tam niby poprawki weszły. I nic nie było na temat poprawek, na temat tego, że można się dostać na drzewo bądź na szczyt budynku dachu. Również taki na przykład po prostu sam nie pamiętam, czy to było gdzieś tam. Musiałbym zaraz... Ale chyba nie. A nie, to tam było, tak, bo tu namioty były, dobra. Jeszcze zobaczę na mapie. Tak. I nic nie było właśnie również o spadnięciu z dużej wysokości i nieutraty życia. Także mi się zdaje, że w następnym patchu jutrzejszym nic nie będzie na ten temat usuwane. O, już widzimy ten budynek, to jest taki budynek. Ja tam dojdę do niego i wznowię nagrywanie i powiem resztę. Tak, dobra. No i jestem już przy nim. I tak. Przed chwilą spotkałem pewnego gościa, który po prostu nie biegał chyba z niczym interesującym. Zabiłem go z M4 i nawet nie podchodziłem do niego, żeby zlutować, bo po prostu przyszło mi się z nagraniem tego. I jesteśmy już z tyłu budynku. Oczywiście to jest miejsce, będzie dla kamperów i dla ludzi, którzy mają najlepiej chyba snajperki. Najlepiej grać we dwóch, żeby ten z góry jakoś dobrze strzelał, a drugi będzie stał na dole, siedzi z takim... Oczywiście ubezpieczać się będzie musiał backpackiem i zbierać ten lód. Hurenson jakiś. No dobra, to się napisało do mnie. Jak dostać się na sam szczyt? Najpierw musimy dostać się na ten gzyms poprzez skakanie z tego miejsca, z tej barierki. I najlepiej to jest robić w trzeciej osobie, bo w pierwszej osobie <clears throat> jest jakoś ciężej. Mi to czasami wychodziło w pierwszej, ale częściej mi wychodziło w trzeciej. Także jak to zrobić? No skaczemy na to. Jeszcze raz, bo coś chyba... O, jestem. Jak widzimy, że jesteśmy na tym, musimy się po prostu ruszyć, żeby się w to wbić. O, nawet nie... Może nie wbić. Jak widzimy, on dziwnie tak skacze. Wystarczy chyba nawet biegać. Nie. Dobra. No, trzeba też spacją skakać. <clears throat> Przepraszam za taki głos. I no, widzimy, jak to wygląda. No, tak dziwnie skacze. Za którymś razem powinno nam się udać dostać na ten głupi gzyms.
Nie obiecuję, że mi się to uda raz, dwa, ale jak... O, jest, udało mi się. To może powtórzmy to. Szybko, jak to zrobimy. To chyba najlepiej jest stanąć zawsze jednak na tym, tutaj o, w tym miejscu, gdzie przybliżam. I tutaj trzymać W w ścianę i spację. Tak mi się zdaje, bo tak zrobiłem przed chwilą. O, no tak jest, tak jest, tak jest najlepiej. I teraz jesteśmy już na Gzymsie, stąd też możemy strzelać, ale jak dostać się na sam szczyt, to po prostu wchodzimy tu i tutaj spację naciskamy ile możemy. W każdej chwili można nas wywalić z serwera, ponieważ tak jakby bugujemy grę i przez to można nas wywalić, ale to nie jest cheaterstwo. No i już jestem też na szczycie, wystarczyło też po prostu skoczyć. To nie jest żadne cheaterstwo, ani nic z tego, z tych rzeczy. Fakt, że jak ktoś nas zauważy, to powie, że jesteśmy cheaterem, czy czymś w tym stylu. Już z Davidem mieliśmy taką okazję, ale napisałem mu, że mam na niego wała, że to nagram i może sobie kiedyś sprawdzić na YouTubie, że ma sobie wpisać glitch i tam bla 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 na PLShayloPL, czyż nie. No i no kamperzy mają teraz zajebiście, bo mogą se zarąbiście strzelać. Tu nikogo nie widzę, nawet zejść z tego dachu możemy raz, dwa. I teraz jeszcze jedna rzecz. W następnym patchu naprawią coś, że niby tak napisali. Uniemożliwi nam skakanie z serwerów na serwer, czyli po prostu nie wiem, no w jakim celu to tak naprawdę się robiło, bo jedni mówią, że jak wylogujemy się gdzieś w wiosce, zalogujemy się do niej, wylogujemy się w wiosce i zalogujemy się na inny serwer, to nas oczywiście wali poza tą wioskę, tylko że w tej wiosce będą już nowy łup. Osobiście nigdy takiej okazji nie miałem, zawsze tak robiłem i łupu żadnego nie było. Mi się wydaje, że to by nie działa. Jeśli im w tym patchu chodziło o to, że przeskakiwanie z serwer na serwer, chodzi o to, że po prostu, dajmy na to, jak opuścisz serwer, to w ciągu załóżmy jednej minuty nie możesz czegoś zrobić, wbić na inny, no to okej. Ale wiem, że jest tutaj tak, że próbowałem osobiście na tej barierce, albo nie pamiętam, czy na dachu też próbowałem, ale teraz spróbuję zaraz, po prostu się wylogować i na inny serwer przejść, gdyż po prostu po takim przejściu zostałem na tym dachu. Po prostu nie wywalało mnie z miasta. Jeśli to nadal będzie działać teraz i w następnym patchu, no to kamperzy mają jeszcze lepiej, ponieważ mogą po prostu sobie wejść na serwer mało, gdzie jest mało ludu, żeby bezpiecznie nam się dostać, a później sobie przejść na serwer, gdzie jest mega dużo ludu, żeby po prostu już tam siedzieć i bezpieczny, ale ja tutaj wbiję na mały, żeby po prostu nie mieć już problemów sam, bo ja nigdy jeszcze nie miałem snajperki, ani nic w tym stylu daleko zasięgowego, no. Już nie mam na myśli M4, bo po prostu M4 nie nadaje się aż do takiego celowania dobrego.
I zaraz zobaczymy, czy nas wyrzuci. Jak wyrzuci nas poza miasto, to znaczy, że nie wiem czemu. Po prostu nie działa już. Lub kiedyś to działało. No szybciej, szybciej. A co do tego patcha, to opis jego będzie, w sensie link do opisu tego patcha będzie w moim opisie. Jezu. Kogoś się interesuje. A nie, wywaliło mnie, dobra. Wywaliło mnie. Dobra, dobra. Czyli jednak to już nie działa. Chyba że to już na własną rękę, jak wy chcielibyście sprawdzić, to jak już się po prostu tam gdzieś wbijecie w jakąś barierkę i tak będziecie się wieszać, najlepiej to wtedy z pierwszej osoby, bo wieszanie się to znaczy, że jesteście tak jakby zacięci, nie możecie się ruszyć i dopiero wejście w trzecią osobę lub jakieś tam kombinowanie was uwolni. I na bank wiem, że wtedy po prostu, jak byłem tak zacięty, że się nie mogłem ruszyć w pierwszej osobie, wtedy się po prostu jeszcze położyłem, bo możemy się położyć, ale wstać już nie możemy. Wtedy po prostu się wylogowałem i wtedy się dosłownie w samym miejscu stojąc zalogowałem. I oczywiście ruszyć się później też mogłem. Także to już na własną rękę możecie zbadać, czy po prostu przelogowanie się w zaciętej, załóżmy, barierce, bądź tam na tym już pół taki piętra, tam gdzie te schodki były, tam też się zacinamy, jak widzieliśmy. Tylko że w trzeciej osobie to wygląda tak, jakbyśmy skakali co chwilę. Działa czy nie działa? No dobra. No to to jest ten glitch. Ja będę, może kiedyś spotkam jakiś kolejny, na pewno coś może kiedyś wrzucę z glitchami, a WarZ, no to WarZ będę wrzucał co jakiś czas. Także dzięki za obejrzenie tego glitcha i trzymajcie się.